MiG-29 Fulcrum to jeden z najbardziej rozpoznawalnych samolotów myśliwskich w historii lotnictwa wojskowego. Zaprojektowany w Związku Radzieckim w latach 70., miał być odpowiedzią na amerykańskie myśliwce F-15 i F-16. Dziś MiG-29 pozostaje symbolem siły, zwinności i potęgi lotnictwa krajów Europy Wschodniej, w tym Polski. Polska otrzymała swoje pierwsze MiG-29 w 1989 roku. Pochodziły one jeszcze z czasów Układu Warszawskiego. Początkowo trafiły do jednego pułku lotnictwa myśliwskiego w Mińsku Mazowieckim, a później do 22 bazy lotnictwa taktycznego w Malborku. Samoloty te szybko stały się dumą polskich pilotów, a ich charakterystyczny kształt i podwójny ogon budziły respekt wśród sojuszników i przeciwników. MiG-29 to maszyna zaprojektowana do walki powietrznej. Napędzany dwoma silnikami RD-33 potrafi osiągnąć prędkość ponad 2400 km na godzinę, czyli ponad dwa razy szybciej niż dźwięk. Jego zasięg bojowy wynosi około 700 km, a maksymalny pułap to 18 tysięcy metrów. Samolot wyróżnia się także doskonałą zwrotnością, dzięki czemu pilot może wykonywać bardzo ostre manewry, które często decydują o zwycięstwie w walce powietrznej. Polscy piloci chwalili MiG-29 za to, że czuje się go w rękach. Samolot reaguje błyskawicznie, a jego konstrukcja pozwala na bardzo precyzyjne prowadzenie w powietrzu. To idealny myśliwiec dla pilotów, którzy lubią dynamiczne loty i szybkie decyzje. MiG-29 posiada także radar typu N019, który umożliwia wykrywanie i śledzenie kilku celów jednocześnie, zarówno w dzień, jak i w nocy. Uzbrojenie MiG-29 obejmuje działko GSZ 30 do 1 kalibru 30 mm oraz zestaw rakiet powietrze-powietrze R-27, R-60 i R-73. Dzięki temu samolot może skutecznie zwalczać zarówno cele powietrzne, jak i naziemne. W wersjach modernizowanych dodano również możliwość użycia bomb kierowanych i nowoczesnych systemów celowniczych. Po wstąpieniu Polski do NATO w 1999 roku MiG-29 przeszły szereg modernizacji. Zintegrowano je z systemami NATO, zaktualizowano radiostacje, systemy nawigacyjne i awionikę. Dzięki temu mogły w pełni współpracować z maszynami sojuszniczymi takimi jak F-16 czy Eurofighter Typhoon. Polskie MiGi często brały udział w misjach Air Policing nad państwami bałtyckimi, chroniąc przestrzeń powietrzną sojuszu. Jednak z biegiem lat technologia się starzeje. Choć MiG-29 nadal pozostaje imponującą konstrukcją, jego utrzymanie stało się coraz trudniejsze i kosztowne.
W 2023 roku Polska przekazała część swoich MiG-UW-29 Ukrainie, aby wspomóc jej obronę w czasie wojny. To symboliczny gest solidarności, który pokazał, jak ważną rolę te maszyny nadal odgrywają w obronie niepodległości i wolności. Dla wielu Polaków MiG-29 to nie tylko samolot, to część historii sił powietrznych. Przez dziesięciolecia był on wizytówką polskiego nieba, uczestnicząc w ćwiczeniach, pokazach lotniczych i misjach bojowych. Dźwięk jego silników i charakterystyczne kształty na niebie pozostaną w pamięci miłośników lotnictwa jeszcze przez długie lata. Dziś Polska przygotowuje się do nowej ery w lotnictwie wojskowym. Na horyzoncie pojawiają się już nowoczesne samoloty F-35 Lightning II, maszyny piątej generacji, które zastąpią wysłużone MiG-I. Jednak każdy pilot, który choć raz zasiadł za sterami MiG-29, wie, że to wyjątkowy samolot, który nauczył pokory, precyzji i odwagi. MiG-29 pozostanie symbolem czasów przejściowych, pomostem między dawnym a nowoczesnym lotnictwem. Jego historia to nie tylko opowieść o technologii, ale też o ludziach, którzy z pasją i oddaniem służyli w powietrzu, gotowi bronić nieba Polski i sojuszników. Gdy patrzymy dziś na zdjęcia polskich MiG-UW-29 z biało-czerwonymi szachownicami, widzimy nie tylko stal i elektronikę. Widzimy tradycję, dumę i odwagę pilotów, którzy przez lata stali na straży bezpieczeństwa. To właśnie oni sprawili, że MiG-29 zapisał się na kartach historii jako legenda polskiego lotnictwa wojskowego. Dziękujemy, że byliście z nami na kanale Agent Military Power. Jeśli interesują Was potężne maszyny wojskowe z całego świata, zostawcie subskrypcję, polubcie film i napiszcie w komentarzu, jaki samolot chcecie.